Dodajemy to! Dobrze mieszamy! I hop!
<clears throat> Sam, skąd tu tyle mąki?
Sue, otwieram własną pizzerię! Właśnie skończyłem robić swoją pierwszą pizzę!
Super, ale jak ją będziesz dowoził?
O nie! Zupełnie o tym zapomniałem! Wszystko stracone! A może ty zostaniesz moim dostawcą?
<laughs> Nie ma mowy. Patrz, ile mam po tobie sprzątania. Ale pomogę ci zrobić robota z tektury, który będzie podawał pizzę.
Wow, ekstra! Pospieszmy się w takim razie. Klienci czekają.
To będzie na później. Sam, przywitaj się. Hej, kochani.
Siema! Hmm, dlaczego nie ma wszystkich subskrybentów? Pewnie zapomnieli włączyć powiadomień. Klikajcie dzwoneczek, żeby nigdy nie przegapić żadnego filmiku.
A może po prostu śpią? Ty przecież uwielbiasz spać. Musimy zrobić dziesięć takich kółek i poprzyklejać je do siebie parami. Sam, pomożesz mi z resztą elementów?
Eee, nie lubię się bawić klejem, ale spoko, niech ci będzie. W końcu to do mojej pizzerii.
Świetnie! Możesz również przykleić ten pasek, żeby nasze koła miały bieżnik. Zupełnie jak prawdziwe opony.
Dobra, wszystko jasne.
Hmm, może powinnam go poprosić, żeby to wyciął.
Sue, zapomniałem pistoletu. O, fajnie to wygląda. Też takie zrobię.
Byłoby super, dzięki!
Chyba znów zapomniałaś o jednej ważnej rzeczy. Jestem mistrzem w cięciu tektury. Skończę to i zabieram się za prawdziwą robotę.
Co racja, to racja. Sam naprawdę zna się na wycinaniu. A wy w czym jesteście dobrzy? Dajcie znać w komentarzach.
Czekaj no! Jeszcze z tobą nie skończyłem! Stój!
<laughs> Jak to się stało? Samo się poturlało?
Zacząłem robić nacięcia i ten tchórz mi uciekł. Wystraszył się nożyka, kto by pomyślał.
Rozumiem. Nożyk jest bardzo ostry. Trzeba się z nim obchodzić bardzo ostrożnie. Albo poprosić kogoś dorosłego o pomoc.
Gotowe! Fajne, co?
Dobra robota, Sam. Piękne te koła. Jesteś najlepszy.
No raczej! I do tego najszybszy. To co teraz?
Musimy zrobić mechanizm.
Wow, ale skomplikowane.
A co ty myślałeś? W końcu pizzeria to poważny biznes.
Racja! No i nie od razu Rzym zbudowano. To były nasze ostatnie patyczki.
Spokojnie, Sami, nie martw się. Uzupełnimy zapasy. Kupiłam nam lody na wieczór, czyli mamy więcej patyczków.
O, super! Będziemy świętować otwarcie mojej pizzerii na słodko-chłodno.
<laughs> Dokładnie. Tylko nie trać jeszcze zapału. Musimy skończyć nasz mechanizm.
Spokojna twoja rozczochrana, przecież ja kocham pizzę. A wy znacie jakichś miłośników pizzy? Dajcie znać w komentarzach.
Hmm, miłośnicy pizzy. Mi przychodzą do głowy tylko żółwie ninja. No i Sam oczywiście. <laughs>
Założę się, że widzowie znają więcej postaci niż ty.
Sprawdzę później ich komentarze. Popatrz Sam, prawie gotowe.
Kiedy zamontujemy koła?
Teraz, tylko ostrożnie z klejem. Łatwo się ubabrać.
Co prawda, to prawda.
Wow, a gdzie twoje przechwałki, kolego? Czy nie jesteś najlepszy?
Każdy ma swoje słabości. Klejenie idzie mi znacznie gorzej niż cięcie tektury.
To dobrze, że znasz swoje słabe strony. Ale nie martw się, nauczysz się kiedyś i będziesz najlepszy. Czas na przednie koła. Patrzcie uważnie, kochani. To będzie widelec naszego pojazdu.
Hmm, co to?
Mówił...
Nie, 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 nie mów! Sam zgadnę. To będzie... Y, to będzie... O, przedni widelec.
Przecież mówiłam.
Tak? Ciekawe kiedy. Ja nic nie słyszałem, ale zgadłem w mgnieniu oka.
<laughs> Tak jest, Sherlocku. To trzymaj kolejną zagadkę.
Hmm, co będzie? O, drewniane coś.
Bingo! I musimy to przykleić do drugiego drewnianego czegoś.
Znów zgadłem.
Tak, i to coś będzie z tektury.
Sue, załamujesz mnie.
Oj tam, po prostu czasem jak cię chwalę, tracisz nad sobą kontrolę i zaczynasz się popisywać. Jeden żarcik jeszcze nikomu krzywdy nie zrobił.
To pewnie będzie kierownica.
Zgadza się sami. Kochani, ostrożnie z lutownicą. Poproście kogoś dorosłego o pomoc.
Dobrze, że ja mam ciebie.
Teraz rama roweru. Użyjemy tektury falistej i natniemy ją wzdłuż brzegów.
Hmm, przecież mamy już kierownicę.
To nie kierownica sami, to części ramy. Zaraz zobaczysz.
A, to będzie tylna część roweru.
Zgadza się. A dokładnie nadkola i błotniki. Muszę wszystko dokładnie przykleić, żeby nie odstawało.
Ludzie z całego miasta będą zamawiać moją pizzę. Dostawca musi jeździć na porządnym rowerze.
Nad wyglądem popracujemy później.
Okej.
Trzeba to teraz przymocować do roweru. W tym celu wykorzystamy takie półkola o tej samej średnicy co wcześniej.
Czas na klej.
Nie spiesz się. Musi być stabilny, żeby się nie rozklekotał.
Trochę wiary sami, bo przykleję cię zaraz do stołu i będziesz tak siedział, dopóki ktoś się nie zlituje.
Ups, przecież żartowałem.
Mam nadzieję, bo ja nie żartowałam.
Jak będziesz mi grozić, to cię nie zaproszę na wielkie otwarcie.
Naprawdę? To w takim razie sam dokończ ten rower.
Oj, przestań, Sue. Mała sprzeczka. Zdarza się. Daj, zrobię przyczepkę, co?
Cóż za zmiana tonu. Dobrze, tylko nie zapomnij przymocować kół.
Jasne. Co to jest?
Przecież jesteś detektywem. Zgaduj.
To na pewno przycisk.
<laughs> Jesteś geniuszem.
Ta. Ale bez sarkazmu.
Ha, żadnego sarkazmu nie było. Miałeś rację. To przycisk, który będzie włączał i wyłączał rower. A tak w ogóle to skończyłeś przyczepkę?
Oczywiście, nawet drzwi się otwierają.
Wow, dobra robota Sam.
Sue, zawsze mówisz o tym, że trzeba być ostrożnym. Dostajesz ode mnie za to pięć punktów.
O, pochlebiasz mi.
Czas zamontować kierownicę.
Pan Drewniak będzie idealnym kandydatem. Zrób proszę drugą nogę.
Spoko, łatwizna. Skończę nawet przed tobą.
F, śmiało, ja już prawie skończyłam.
No to patrz.
Wow, ale szybko. Teraz przykleimy te elementy.
Chciałaś pokonać najszybszego szlamika na świecie?
Próbowałam.
Spokojnie, praktyka czyni mistrza. Może kiedyś ci się uda.
Mam nadzieję. Została jeszcze głowa, trochę kleju i już.
Ale fajny drewniak.
Starałam się. Podoba wam się nasz dostawca? Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Posadzimy go. I przykleimy tu nogi, żeby mógł pedałować.
Wow, nie wpadłbym na to. Sprytne.
Dziękuję, Sam. Czas na ręce.
<laughs> Przy każdym projekcie czas na ręce, tylko że nasze.
To prawda. I fajnie jest posiadać rzeczy, które się nimi wykonało, co nie?
Zgadza się.
No dobrze, panie drewniaku, trzymaj krawat. Musisz jakoś wyglądać.
Czekaj, mam jeszcze kapelusz.
O, pasuje idealnie. Dobra robota. Teraz musimy tylko ozdobić przyczepkę, żeby każdy wiedział, gdzie się robi najlepszą pizzę w mieście.
Wiesz co, Sue? Zmieniłem zdanie. Nie chcę już pizzerii.
Że co? Sam! Co mamy teraz zrobić z dostawcą?
On należy już do przeszłości. Ja otwieram zakład z robotami.
Czyżby? To spróbuj go złapać.
A, drewniak! Czekaj! Muszę cię dokładnie zmierzyć! Drewniak!
Uff, pomogłam Samowi zrobić pizzę. Sam!
Co to za piękny zapach? Wow, pizza!
A jak twój zakład?
Nie mogłem złapać drewniaka. Zaczekam, aż mu bateria padnie. E, jak chciałaś to zmieścić w przyczepce?
<laughs> Zupełnie o tym nie pomyślałam.
<laughs> Ale możemy zrobić mini pizzę. O, chyba się zatrzymał. Pójdę zmierzyć przyczepkę, żeby zobaczyć, jak ma być duża.
Sam, nie zapominasz o czymś?
Ach tak, na razie! Łapka w górę, jeśli podobał wam się filmik. Ja idę do drewniaka.
I subskrybujcie kanał. Pa, pa!
Drewniak, zaczekaj!